Przygotowania do sobotniego spotkania wielkanocnego starszych i samotnych mieszkańców osiedla Jagiellońska zdominowało również i zebranie Rady Osiedla Jagiellońska, które odbywało się tego samego dnia, co spotkanie radnych z Sobieskiego. Na Jagiellońskiej jednak nie tylko rozmawiano i ustalano szczegóły tradycyjnego jajeczka, ale też wzięto się już do konkretnej roboty.
Zaraz bierzemy się za dekorację, już mamy drabinę przygotowaną, wieszanie. Przez ostatnie dwa tygodnie przygotowywaliśmy ręcznie sami dekoracje, więc i wycinanki, i malowanki były i zaczynamy to robić.
Dalszą część przygotowań, tych już bardziej kulinarnych, zaplanowano na piątek.
W piątek mamy ustawienie stołów, ustawienie dekoracji na stołach, już wstępne jakby tam potrawy, które już mogą, mogą stać. No i jeszcze jakieś tam dopieszczenie jakby sali, bo to także gorący tydzień.
Gorąca zapowiada się też i cała wiosna, jak bowiem poinformowała przewodnicząca Rady Osiedla w trakcie ubiegłotygodniowego spotkania z policją, które odbyło się w administracji Osiedla Jagiellońska, powstał pomysł stworzenia ogólnospółdzielczego frontu, którego celem byłaby poprawa bezpieczeństwa na spółdzielczych osiedlach.
Rozmowa dotyczyła jakby przygotowania się do spotkania i propozycja padła, żebyśmy Radę Osiedla z osiedla Jagiellońska, Batorego i Sobieskiego wspólnie spotkalibyśmy się z policjantami, a dotyczy to głównie bezpieczeństwa na naszych osiedlach. W związku z tym, że każde osiedle ma taki problem, więc jakbyśmy się spotkali ogólnie i wyznaczyli miejsca, które są niebezpieczne i które warto, żeby policja jakby nadzorowała, by było nam jakby lepiej, jakbyśmy to wspólnie się wzięli za to.
Wszystkie zainteresowane strony wstępnie wyraziły chęć wzięcia udziału w takim spotkaniu. Jego inicjatorzy muszą się więc teraz do niego solidnie przygotować.
Teraz musimy jakby przygotować pytania i spotkać się, znaczy wy, wspólny termin wybrać, jeden wspólny dla, dla trzech rad osiedla. Więc na pewno to myślę, że jak najszybciej chcielibyśmy to zrobić, bo lato się zbliża i wiadomo, że wtedy jest najwięcej problemów na naszych osiedlach.
Oby przyniosło to oczekiwane efekty i oby mieszkańcy spółdzielczych osiedli nie czuli się już na nich niebezpiecznie.